Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w Radomiu otrzyma unijne dofinansowanie do zakupu kolejnych dziewięciu autobusów o napędzie elektrycznym. Spółka otrzyma na ten cel ponad dziewiętnaście milionów złotych. Na liście rankingowej opublikowanej przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych projekt M P K znalazł się wśród zakwalifikowanych do realizacji.
Ten projekt wpisuje się wprost w naszą strategię przebudowania, modernizacji naszej komunikacji publicznej, ale przede wszystkim to, o czym mówimy od wielu, wielu miesięcy, stawiamy na komunikację niskoemisyjną. Jesteśmy w trakcie realizacji już dużego projektu, bo w ramach projektu multimodalnego pozyskamy dziesięć autobusów o napędzie elektrycznym i te autobusy już wyjadą na ulicę Radomia w połowie przyszłego roku.
Oprócz nowych autobusów Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji kupi także pięć mobilnych dwuwyjściowych stacji ładowania, które zostaną umieszczone na terenie zajezdni oraz jedną stację szybkiego ładowania, która będzie zlokalizowana na pętli autobusowej przy ulicy Królowej Jadwigi.
Oprócz autobusów również będzie dostawa w ramach tego projektu takiego pojazdu technicznego, naprawdę dobrze wyposażonego, holownika, bardzo nowoczesnego, ale który jednocześnie będzie miał na swoim pokładzie również stację ładowania. Także gdyby na przykład doszło do takiej sytuacji, że się rozładuje któryś elektryczny, tak, no to wiemy sami, że on już wtedy nie pojedzie, to wtedy ten samochód podjedzie.
Zakupione w ramach projektu elektrobusy zastąpią najstarsze autobusy spalinowe z rocznika dwa tysiące drugiego. Będą wykorzystywane do obsługi linii numer trzy, która zostanie całkowicie zelektryfikowana. Podpisanie umowy w sprawie dofinansowania projektu nastąpi w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Przetargi na poszczególne elementy projektu M P K zamierza ogłosić w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. Dostawa autobusów planowana jest na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.